Jak Kuba Bogu. Jadziu, boli mnie brzuch. Kiedy pójdziesz ze mną do doktora? Mamo, mam mnóstwo spraw w tym tygodniu. Nie znajdę czasu. To pewnie dlatego, że podjadasz słodycze. Dieta by ci się przydała i ciągle śpisz na prawym boku. Zadbaj o siebie. Ależ, Jadziu, przez ten ból prawie nic nie jem. Jestem głodna. Nie ma w domu żadnych soków. Wiesz, że lubię wiśniowy, chyba rok go nie piłam. I kakao nie ma, i galaretek. Mogłabyś czasem o mnie pomyśleć. Ja nawet nie mam siły wstać z łóżka. Oj, nudzi mama. Już wychodzę. Wrócę późno. Zbyszek przyjdzie po pracy, to mamie coś da. Rozległ się trzask drzwi. Pani Zosia usłyszała zgrzyt klucza w zamku, a więc poszła, pomyślała i zrezygnowana przymknęła oczy. Już był zmierzch, gdy Zbyszek wszedł do domu. Zdjął płaszcz, buty i powędrował do kuchni. Rzucił okiem na teściową, która spała na skraju łóżka. Wzięłaby się za jakąś robotę, pomyślał. Stuk naczyń i szum wody gotującej się w czajniku obudziły panią Zofię. Zbyszek! Zbyszek! Zawołała. Bardzo boli mnie brzuch. Co mama znów wymyśla? Do lekarza mnie zawieźcie, proszę. Mama codziennie swoje. Jest apap w apteczce, trzeba wziąć. I będzie po krzyku. Teraz idę do łazienki. Dzisiaj dostałem w kość w robocie. Muszę się wykąpać. Ten scenariusz powtarzał się niemal codziennie. Pani Zofia stopniowo podupadała na zdrowiu. O tym, że pilnie potrzebuje pomocy, sąsiedzi nie wiedzieli. Prawie niczego nie jadła, sama nie była w stanie sprawnie poruszać się po mieszkaniu. Obok niej leżał pilot do telewizora i na stoliku stojącym przy łóżku stał telefon. Na ekranie nieustannie pojawiały się wciąż nowe reklamy. Nadeszła chwila, gdy pani Zofia, osamotniona w swojej chorobie, powzięła decyzję.
Sąsiadka vis-a-vis zauważyła, że przez ostatni tydzień panią Zofię odwiedziło kilka osób. Zdziwiła się. Nigdy wcześniej pani Zofia sama nie przyjmowała gości. Któregoś dnia Jadzia i Zbyszek wrócili późno do domu i zastali martwą panią Zofię. Twoja mama przestała się męczyć, stwierdził Zbyszek. Jadzia nic nie odpowiedziała. Lekarz pogotowia stwierdził zgon z przyczyn naturalnych. Po 4 dniach nastąpił pochówek zmarłej pani Zofii, mamy i teściowej. Małżonkowie postanowili wreszcie odnowić mieszkanie, które teraz stało się ich własnością. Zbyszek zdecydował się samodzielnie zrobić remont. Wziął tygodniowy urlop. Pewnego dnia, gdy stał akurat na drabinie z pędzlem w ręku, ktoś zadzwonił do drzwi. Gdy je otworzył, ujrzał kuriera z wielkim pudłem. Pomyłka, powiedział, ale kurier nie ustąpił i wręczył mu je, dodając: to świetne garnki, pani Zofia na pewno będzie zadowolona. Na nic zdały się sprzeciwy. Kurier poinformował go, że umowa nie przewiduje rezygnacji z zakupu. Zresztą w czym problem? Dodał. Spłata pierwszej raty dopiero w następnym miesiącu. <laughs> Kolejne dni przyniosły podobne niespodzianki. Dostawcy i kurierzy licznie odwiedzali mieszkanie Jadzi i Zbyszka. Wkrótce w 2 pokojach niemal zabrakło miejsca na nowe kolejne przesyłki. O telewizor z wielkim ekranem oparty był perski dywan, obok dwudrzwiowej lodówki stała potężna pralko-suszarka, a za nią samosprzątający odkurzacz, trzyosobowa rozkładana kanapa, radio z kolumnami i masa innych cennych przedmiotów. Za nic nie trzeba było płacić od razu. Raty były przesunięte w czasie. Zdesperowani małżonkowie podczas przeglądania szuflad w szafce pani Zofii znaleźli plik podpisanych przez nią umów kredytowych. Dowiedzieli się z nich, jakich kolejnych przesyłek mogą się spodziewać. Był też krótki liścik, którego byli adresatami. Pani Zofia napisała: Żegnajcie, moi drodzy. Nigdy nie zapomnę troski, jaką mnie otoczyliście. Postanowiłam odwdzięczyć się wam za nią i myślę, że długo o mnie będziecie pamiętać. Zofia, wasza mama i teściowa.